Hejka wszystkim, dzisiaj będę robić przemeblowanie u mojego myszoskoczka. No więc najpierw wyjmę wszystko to, co u góry. Znaczy te ziarka, to ten pojemnik, domek, no i piciu. Okej, wyjęłam. I teraz odczepię kolbę. I Spajkusia dam do transportera, żeby sobie poczekał tą chwilę. Okej, Spajku jest w transporterze i teraz odczepię tą górę. Okej. O, to sobie tak położę. I teraz wszystko wyrzucę. No. Okej, już wszystko wyjęłam i teraz pójdę umyć kuwetę. Okej, kuwetę umyłam i teraz nasypię mu. Ja mam takie i mu nasypię, no... Wydaje mi się, że do tej, żeby tak nie wysypał, ale żeby mógł się zakopać. Okej, nasypałam trocin. Teraz mam dwie takie, znaczy ta jest y, kupna i to jest obklejone chyba pietruszką. A to jest zwykła rolka i napełnię je sianem. Okej, napełniłam już rolki sianem i po prostu gdzieś położę. I z jednej rolki mu zrobię o taki, znaczy zakopię trochę, żeby miał taki domek. Okej, już tak jakby zakopałam jak chciałam i teraz włożę mu ciuchcia. Znaczy ja tą ciuchcię daję, bo on to obgryza, więc no, żeby miał coś. I teraz zamykam klatkę i będziemy robić górę. Okej, mam taką kuwetę z Trixie i do niej nasypię mu piasek. Okej, nasypałam piasek, a Spike tu próbuje wyjść, no ale już niedługo. I po prostu mu przyczepię gdzieś. Będzie, kuweta już jest, ale będzie mała zmiana, bo o kołowrotku zapomniałam. I po prostu ciuchcie sobie tu przestawię, a tu będzie kołowrotek. Ok, przyczepiłam już kołowrotek. Trochę haczy, ale to po prostu, o, już nie haczy. Po prostu zakręcę. I teraz u góry dam domek. O, taki domek, tylko tu ten papier muszę wziąć. Okej, domek, który, no, jak widzicie, jest cały pogryziony przez y, Spajkusia, ale to nie szkodzi. Niech sobie gryzie dalej, chociaż ząbki sobie Piłuję. I mu dam też taką kolbę orzechową. Ok, kolba będzie sobie tak wisieć. I teraz dam mu picia, mają wodę tu, tu mają smakołyki i tu ziarka. I chyba tam im ułożę, albo tu jeszcze zobaczę. Ok, tak im ułożyłam. I jeszcze taki patyk, żeby sobie albo pogryzł, albo potem chodził. I już wkładamy Spajkusia. Ok, teraz wkładam Spajkusia. I ciekawski. Nie, nie wychodzimy. O, kołowrotek. O, już wie. Okej, więc na dzisiaj to tyle. I zapraszam do kolejnych, jak i poprzednich filmików, więc bye!